Tym, co najpełniej można opisać, pojęciem, którym można opisać postać świętego Józefa, to jest chyba słowo tajemnica. Może nie tylko słowo, ale rzeczywistość. Tajemnica, która nie polega na niewiedzy, chociaż zdajemy sobie sprawę z tego, że niewiele rzeczy wiemy o świętym Józefie. Nie wiemy na przykład, nie znamy żadnego słowa, które by wypowiedział, a przynajmniej Ewangelie nie zapisały takiego słowa. Z jego życia też wiemy niewiele tak naprawdę, ponieważ cały ten pierwszy etap, czy to dzieciństwa, czy młodości Józefa, jest nam tak naprawdę nieznany. Są być może oczywiście jakieś źródła pozabiblijne, które pretendują zrelacjonować, jak wyglądało życie Józefa. Niemniej jednak opierając się na tekstach natchnionych, trzeba przyznać, że ten etap życia Józefa jest pokryty tajemnicą, ale tą tajemnicą, która nie jest pustką. To jest tajemnica obecności Boga. I tak samo było później w tym czasie tych wydarzeń, które znamy już z kart Ewangelii, kiedy to Józef jest wymieniony w Ewangelii według świętego Mateusza jako ten, który jest z rodu Dawida, temu, któremu Bóg złożył obietnicę, że z jego rodu wyjdzie Mesjasz, jak i <clears throat> również wtedy, kiedy chyba po raz ostatni pojawia się na kartach Pisma Świętego, a więc wtedy, gdy dwunastoletni Jezus pozostaje w świątyni. I tak ten okres życia Józefa również jest naznaczony tajemnicą, ale właśnie też tą tajemnicą obecności Boga. To charakterystyczne milczenie Józefa. Skoro Bóg mówi, kiedy Bóg mówi, to znaczy, że działa, że powołuje do istnienia rzeczywistość, no to ten, który opiekuje się, który otrzymał tę misję opiekowania się tymże Słowem wcielonym, opiekowania się Odkupicielem, no co może dodać? No byłoby to próbą takiego może zaciemnienia tej wyrazistości obecności Boga, a jednocześnie byłoby chyba takim brakiem pokory. Tego Józefowi akurat nie brakowało. I podobnie ten trzeci etap, który dla nas jest nieznany, jeżeli weźmiemy pod uwagę Ewangelię, a więc ten czas, co działo się właściwie po tym 12 roku życia Jezusa, no poza wzmianką, że gdy wrócił do Nazaretu, był posłuszny Józefowi.
Ale nie wiemy nic poza tym, nie znamy dokładnie faktów, w jaki sposób Józef zakończył ten żywot ziemski, a więc i tutaj również jest ta tajemnica, ale też naznaczona tajemnicą już tej bardzo wyraźnej obecności Boga samego. A więc ta tajemnica, która najlepiej charakteryzuje postać świętego Józefa, nie jest to jakaś niewiedza, nie jest to jakieś zagubienie, ale jest to wręcz przeciwnie, tajemnica obecności Boga. I też dlatego święty Józef jest takim ojcem duchowości ludzi wierzących, ponieważ duchowość to jest właśnie odkrywanie tej tajemnicy obecności Boga w naszym życiu.